Serdecznie witam w kolejnym poranku z Biblią. Dzisiaj rozpoczniemy wspólne nasze rozważanie od fragmentu Bożego Słowa z Ewangelii Świętego Jana, dziesiątego rozdziału, wiersze od piątego do dziewiątego. Pan Jezus Chrystus w tym fragmencie Słowa Bożego powiedział tak. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Kto zaś wchodzi przez drzwi jako pasterz owiec, temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu i po imieniu woła swoje owce i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi, owce zaś idą za nim, gdyż znają jego głos. Za obcym natomiast nie pójdą, lecz uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Pytanie dzisiejszego poranka z Biblią brzmi, czy znasz głos Jezusa Chrystusa? Czy go rozpoznajesz, kiedy mówi do ciebie? W Biblii czytamy, że prawdziwie wierzący rozpoznają głos Jezusa Chrystusa i tylko oni. Rozpoznają Jego głos i za Nim podążają w pełni wiary i ufności. Rozpoznawanie głosu Jezusa Chrystusa oznacza przyjmowanie Jego nauk zapisanych w Biblii i postępowanie zgodnie z Jego wolą. Głos obcych natomiast to nauki fałszywych pasterzy oraz fałszywe religijne doktryny, których wierzący ludzie unikają. Czy prawdziwie stoisz przed Jezusem Chrystusem jako jedna z Jego owiec? Czy rzeczywiście słuchasz Jego głosu? Czy rozpoznajesz Jego głos? Czy doświadczasz tego, że Jezus Chrystus, dobry pasterz, zna ciebie jak nikt inny? Jeśli tak, to masz świadomość, która cię wyzwala i zachęca do życia w Bożej prawdzie. I Jezus Chrystus wypowiada takie słowa. Moje owce, moje, podkreślam. I sam podkreśla, są to Jego owce. Słyszysz ten głos? Jesteś Jego owcą? Jesteś Jego własnością? Wierzysz Jezusowi Chrystusowi? Ufasz Mu we wszystkim? Jaka jest twoja odpowiedź na powyższe pytania? Warto znać tą odpowiedź, ponieważ tylko ludzie, którzy są Jego własnością, będą zbawieni. Pozwól, aby Jezus Chrystus mówił do ciebie w taki sposób, jaki On wybierze. Nie staraj się dyktować Mu zasad, jakie ty byś wolał. On jest Panem, a ty jesteś Jego sługą. On jest pasterzem, a ty Jego owcą. Słuchaj więc uległym i pokornym sercem. Bóg mówi do ciebie poprzez Ducha Świętego, poprzez swoje Słowo.
Kiedy czytasz codziennie Biblię, Bóg do ciebie mówi. Pod warunkiem oczywiście, że ją czytasz. Bo jak ludzie chcą usłyszeć Boży głos, kiedy ich Biblie są wciąż zamknięte, często od wielu dni, tygodni, miesięcy, a może od wielu lat. By żyć w prawdzie, posłuszeństwie, wierności i nadziei, musimy słuchać głosu Pana Jezusa Chrystusa. Jeśli nie komunikujesz się z Nim, to nie masz z Nim osobistej relacji. Nie wzrast, nie wzrastasz w poznawaniu swojego Pana. Gdy On mówi do nas, gdy słuchamy Go i jesteśmy Mu posłuszni, radujemy Jego serce, a nasze życie nabiera sensu i właściwego celu. Pasterz to On, Jezus Chrystus. Owca to ja i ty, każdy z nas, kto poddaje się Jego prowadzeniu. Każdy, kto jest Mu wierny i postępuje Jego woli. Dopóki żyjesz duchowo, dopóki jesteś duchowo zdrowy, rozpoznajesz głos Jezusa Chrystusa, pasterza. Kiedy jesteś duchowo martwy, pójdziesz za byle kim, za każdym innym głosem, z wyjątkiem samego Jezusa Chrystusa, który powiedział, i te słowa są wciąż aktualne: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony, wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Proś Pana Boga, aby Duch Święty nauczył ciebie rozpoznawać i słyszeć głos Jezusa Chrystusa. Poddaj się prowadzeniu najwspanialszego pasterza, którym jest Jezus Chrystus, który wyprowadzi ciebie ze śmierci do życia wiecznego. Z wiecznego potępienia wyprowadzi ciebie do zbawienia. I Jemu za to niech będzie chwała. Błogosławię was, kochani, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.